Integracyjne jasełka w wykonaniu podopiecznych Bielskiego Stowarzyszenia Pomocy Osobom Niepełnosprawnym Serce dla Serca, przedszkolaków i uczniów bielskich szkół oraz artystów z Żywiecczyzny zaprezentowano 31 stycznia na scenie Bielskiego Teatru Polskiego. Stowarzyszenie od 15 lat działa przy bielskiej parafii Trójcy Przenajświętszej. Na teatralnej widowni zasiedli m.in. seniorzy z ośrodków pomocy społecznej i domów seniora z Bielska Białej, Wilkowic i Bystrej. Specjalne życzenia i błogosławieństwo przekazał biskup Tadeusz Rakoczy. W imieniu ordynariusza modlitwę zainicjował ksiądz kanonik Tadeusz Krzyżak. Kiedy spoglądamy na betlejemski żłób i widzimy maleńkie dziecię Jezus, przychodzi nam na myśl ta prosta pastorałka. Maleńka miłość w żłobie śpi, maleńka przy Matce Świętej, dziś cała ziemia i niebo drży od tej miłości maleńkiej, mówił proboszcz parafii pod wezwaniem najdroższej krwi Pana Jezusa Chrystusa w Bystrej. Jednymi z wykonawców przedstawienia byli członkowie zespołu regionalnego Grojcowianie. W jasełkach wystąpili także przedszkolaki z Bystrej, uczniowie bielskiej podstawówki nr 36, młodzi ludzie zespołu taneczno-wokalnego w Hałcnowie, a także poseł Jacek Falfus i przyjaciele niepełnosprawnych. Na koniec wspólnie zaśpiewano pieśń Gore Gwiazda Jezusowi. Stowarzyszenie Pomocy Osobom Niepełnosprawnym Serce dla Serca obejmuje swym wsparciem 160 osób, z czego ponad 100 to niepełnosprawni. Gromadzi ono dzieci chore, ich rodziców oraz liczne grono wolontariuszy i przyjaciół.